Nasza cukiernia obchodzi w tym roku sto lat. Została założona przez mojego pradziadka Władysława Zagoździńskiego. Każdy z naszego pokolenia zawsze musiał przejąć tą tradycję. Ja jestem czwartym pokoleniem. Receptura na pączki została stworzona przez mojego pradziadka i cały czas tej receptury się trzymamy. Pracownicy przychodzą do pracy, muszą przygotować składniki na ciasto, wyrobić ciasto, później muszą to ciasto werkować, kroić na kawałki, które szprycują marmoladą, później ten pączek jest zawijany, pączek musi urosnąć w garowniku, później zostaje włożony do patelni. Mamy patelnię na gazie, do której mieszczą, mieści się pięćdziesiąt sztuk pączków. Każdego pączka trzeba patyczkiem przekręcić, ponieważ nie używamy smażalników elektrycznych. Później tego pączka trzeba ręcznie wyjąć, polukrować, przełożyć na tackę i wtedy można go już sprzedać. W tłusty czwartek każdy powinien chociaż jednego pączka zjeść, żeby mieć y, szczęśliwy, dobry, tłusty cały przyszły rok. Kalorie w tłusty czwartek nie naliczają się.